Cześć kochani. Dzisiaj Wam coś opowiem. Dlaczego badanie krwi i robienie tomografii komputerowej albo rezonansu nie ma sensu. Więc całe zdrowie siedzi w jelitach. No to podam Wam dwa przykłady. Jednym była aktorka Anna Przybylska, na pewno ją znaliście, ci, którzy starsi są, to ją znali dobrze. <clears throat> Więc jej ojciec miał raka trzustki, a ona bardzo się starała, żeby nie umrzeć, bo wiedziała, że też może na to umrzeć. Więc miała kogoś w rodzinie, kto jej pomagał w profilaktyce tak zwanej. I co pół roku badała sobie oczywiście krew i robiła sobie tomografię trzustki, żeby sprawdzić, czy nie ma tego raka. I co jej z tego wyszło? Nic jej z tego nie wyszło, bo rak niestety ani we krwi, ani w tomografii w stadium początkującym nie jest w ogóle widoczny. Drugi przykład Wam podam mojej pacjentki, która przyszła na oddział. Przywieziono ją na badanie, bo miała raka i tak po prostu przyjechała na badania kontrolne i pozdrowiła mnie i mówi: wie pani co, pani doktor, wszystko dobrze, krew jest w porządku, jak to się mówi, tomografia komputerowa też jest w porządku, więc wszystko jest super. No mówię, to dobrze, to była godzina 10, ja do niej poszłam o wpół do drugiej. Powiedziałam do niej, przyjdę panią, przyjmę na oddział po obiedzie. No idę do niej, do pokoju, a ona niestety już nie żyje. Nie? Ja tak się, nikogo nie było w pokoju, nie wiedziałam, o co chodzi. Poszłam do szefa i mówię, ta pacjentka niestety nie żyje. On mówi, dobrze, no to zadzwonię do córki. Córka oburzona, bo mówi, jak to nie żyje. Mówi, o 12 jeszcze obiad zjadłyśmy. Na pół podzieliły sobie obiad w szpitalu i zjadły. No i potem matka sobie zażyczyła herbatę z głogu, wypiła. Potem się dowiedziałam od sąsiadki, że ona tak sobie zażyczyła, no i położyła się spać. No i potem ta sąsiadka z pokoju poszła gdzieś na badania, a ona została sama. No i jak ja przyszłam, to ona już nie żyła. I córka oczywiście mówi, co wyście z nią zrobili? Ja życzę sobie sekcję zwłok. No proszę bardzo. O 16, czyli 2,5 godziny później, sekcja zwłok była gotowa. I co wyszło? Wyszło, że wszystkie organy wewnętrzne, wątroba, nerki, serce, płuca, były już takie, miały przerzuty tego raka. Wszystko było przeżarte jak sito rakiem, a tomografia komputerowa wyszła super.
Ile mam jeszcze czasu? A jeszcze mam trochę czasu. No, więc wam powiem tak, że jak już pacjenci do mnie przychodzą i sobie życzą badanie krwi i tomografię komputerową, czy rezonans magnetyczny, to ja sobie myślę, no ludzie, przecież w ogóle nie macie o niczym zielonego pojęcia. Więc choroby siedzą w jelitach. W jelitach. I można sobie to zbadać, badając sobie tak zwaną florę jelitową. Można sobie zbadać i wtedy, jak są bakterie tak zwane rakotwórcze w jelitach, które można już bardzo wcześnie wykryć, ale to trzeba to zajrzeć pod mikroskop, bo bakterie niestety nie widać gołym okiem. Więc trzeba to zbadać mikroskopowo i trzeba te bakterie, że tak powiem, wyhodować. Nie? To trwa 2 tygodnie. I wtedy wiadomo, jakie szczepy tych bakterii są w jelitach. I jak są bakterie rakotwórcze, nie powiem wam nazwy, które to są bakterie. Jak sobie to zbadacie, to wam powiem. <clears throat> Więc jak są to bakterie, to to jest oznaka, że po prostu jest słaby system odpornościowy i rak przyjdzie wcześniej albo później. Jedynym sensownym badaniem, jakie możecie sobie zrobić we krwi, to jest badanie selenu. Jeżeli on jest zaniżony, to znaczy, że macie złą florę jelitową i trzeba się zająć jelitami. Jak to zrobić, to mogę też Wam opowiedzieć, jak do mnie przyjdziecie. Więc branie selenu oczywiście ma sens, bo jak brakuje selenu, też się dostanie raka, ale trzeba szukać przyczyny tego braku tego selenu. No. Także jak macie pytania, to piszcie. Pozdrawiam Was ze słonecznego urlopu i życzę miłego dnia.